<laughs> Witamy tutaj tygrysice, które grały w dwójkach. To jeszcze raz, przedstawicie mi się jeszcze raz?
Kinga.
Amanda.
Hania.
Zuzia.
Zajęłyście drugie miejsce, 10. miejsce w tych zawodach. To bardzo dobre miejsce. Jesteście zadowolone?
Tak.
Tak. Bardzo. Oczywiście.
Jak wam się podoba tutaj organizacja? W takiej dużej hali grałyście już wcześniej?
Nie grałyśmy i bardzo duża hala, więc wielkie emocje.
Czy przeciwniczki były bardzo trudne?
To zależy jakie. Na początku były w miarę łatwe, później coraz więcej to było trudniej.
Niewiele brakło, bo we wszystkie mecze to grałyście tak bardzo ambitnie. Niewiele zabrakło, żebyście dostały się do pierwszej ósemki, prawda?
Tak.
A co tobie się najbardziej podoba tutaj na tym turnieju?
No nie wiem, po prostu gra, sama gra siatkówkę. Fajnie się pobawić z takimi trudnymi zawodniczkami, bo w Wielkopolsce są trudne zawodniczki, ale jednak tutaj to już coś innego.
A jak długo trenujecie siatkówkę?
Od pierwszej klasy.
A kto namówił ciebie na przykład do gry w siatkówkę?
Na mnie? Kiedyś przyszli do szkoły UKS-y i stwierdziłam, że chcę chodzić.
Czy to jest duże poświęcenie, żeby chodzić na treningi, podczas gdy, nie wiem, można grać na komputerze, oglądać telewizję?
Nie, po prostu trzeba mieć czas i po prostu to jest fajna zabawa chodzić na treningi i na zawody.
Teraz niedługo wakacje. Wakacje związane z siatkówką czy odpoczynek?
No z siatkówką właśnie już teraz jesteśmy na turnieju, jeszcze pojedziemy na plażówkę jeszcze pojedziemy, do Kołobrzegu.
Ta plażówka już za tydzień.
Tak.
Trudno jest się przestawić z hali na plażę?
Na plażówce jest trochę inaczej. Łatwiej jest na hali.
Ty również pojedziesz do Kołobrzegu?
Ja nie, ale będę na kamerce, ja będę je wspierać, bo ja nie mogę, bo mi coś akurat wypadło.
To dziewczyny, gratuluję fantastycznej postawy tutaj w Gliwicach i będziemy obserwowali was w Koszalinie. Bawcie się dobrze!
Dziękujemy.
Dziękujemy. Jak krzyczę?
Okej.
3, 6,
9!